Witajcie w naszej kolejnej pogłębionej analizie. Dziś na warsztat bierzemy materiały dotyczące, no, pierwszej wojny światowej. Ogromna katastrofa dla Europy, to jasne, przemodelowała cały kontynent, ale co może brzmieć dziwnie, stworzyła też warunki dla odrodzenia Polski. Bazujemy na otrzymanym raporcie eksperckim Pierwsza Mirowaja Wojna – katastrofa i rożdżenie Polszy. Chcemy zrozumieć, jak te, no, katastrofalne plany, nowe technologie śmierci i upadek imperiów ukształtowały dwudziesty wiek i naszą niepodległość. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Plan wojny tak precyzyjny, że, no, że zdaje się ignorować samą walkę. Opór przeciwnika, chaos. Albo inna koncepcja. Bitwa, której celem nie jest zdobycie terenu, tylko, jakby to powiedzieć, metodyczne wykrwienie wroga, gdzie życie ludzkie to zasób, wymienialny. To nie jest jakaś fantastyka. To yy, realia Wielkiej Wojny.
To nie był tylko, wiesz, efekt zamachu w Sarajewie. To była kulminacja napięć narastających przez dekady. Militaryzm, który opanował Europę, rywalizacja imperialna, no i ten niezwykle e, sztywny system sojuszy. To właśnie ten system tak naprawdę sprawił, że lokalny kryzys przerodził się w globalny pożar. Prześledzimy dzisiaj tę drogę. Od przyczyn, przez te początkowe błędne plany, piekło wojny totalnej, aż do upadku imperiów i narodzin nowego ładu.
I Polski. Okej, to może zacznijmy od tego słynnego planu Schlieffena. Niemiecki majstersztyk, prawda? Błyskawiczne uderzenie przez Belgię, pokonanie Francji w sześć tygodni, zanim Rosja się zmobilizuje. Brzmi jak, no, jak niemiecka precyzja. Ale czy to naprawdę było takie genialne? Czy może jednak strategiczna pomyłka?
Wiesz, co ciekawe, ten plan, choć misterny, opierał się na bardzo kruchych założeniach. Raport, który mamy, wskazuje na, powiedzmy, trzy główne słabości. Po pierwsze, no, fundamentalnie nie doceniono logistyki. Jak zaopatrzyć taką gigantyczną armię w ruchu? Przez terytorium wroga. To wydaje się yy, oczywiste, a jednak. Po drugie, harmonogram był, no cóż, nierealistyczny. Zakładał warunki laboratoryjne, ignorował opór. Jak to ujęto w materiale, ignorował takie drobiazgi.
Opór przeciwnika jako drobiazg, no pięknie.
Właśnie. I po trzecie, źle oceniono szybkość mobilizacji i Francji, i, co kluczowe, Rosji. Ta szybsza niż zakładano mobilizacja Rosji zmusiła Niemcy do przerzucenia części sił na wschód, wcześniej niż planowali, osłabiając to kluczowe uderzenie na zachodzie.
Ale jak to możliwe? Niemiecki sztab generalny, słynący z metodyczności, popełnił takie błędy. Raport coś o tym mówi? To była arogancja? Jakiś problem w myśleniu?
Raport sugeruje, że to mogła być, wiesz, kombinacja kilku rzeczy. Na pewno pewna e, strategiczna pycha.
Wiara we własną nieomylność. Było też takie przywiązanie do jednej sztywnej koncepcji. Bez elastyczności, bez planu B. Można powiedzieć, że plan stał się ważniejszy niż rzeczywistość. Tak się skupili na teorii, że realia, błoto, opór, logistyka stały się niewygodnymi detalami, które miały się dostosować do planu, a nie na odwrót.
No i ta konstrukcja szybko się posypała. Wrzesień tysiąc dziewięćset czternastego i bitwa nad Marną. Niemiecka ofensywa zatrzymana. Cud nad Marną. Skala tej bitwy jest porażająca. Materiały mówią o pół milionie ofiar w kilka dni. Konsekwencje. Niemcy musieli się cofnąć, okopać. I tu, jak podkreślają źródła, zaczyna się prawdziwy dramat. Koniec wojny manewrowej, początek koszmaru, wojna okopowa na zachodzie. Trzy lata impasu.
Znaczenie Marny jest absolutnie kluczowe. Raport mówi jasno. Gdyby nie sukces aliantów, plan Schlieffena mógł się powieść, a to oznaczałoby pewnie szybkie zwycięstwo Niemiec na Zachodzie. Zupełnie inny bieg historii. Fiasko tego planu oznaczało, że Niemcy, no, musieli się przestawić z krótkiej wojny na długotrwałą wojnę totalną, na wyniszczenie ludzi i materiałów.
I właśnie ta wojna na wyniszczenie, ta wojna atrycyjna, zdominowała kolejne lata. Już nie szybkie manewry, tylko taka przemysłowa rzeź. Obie strony musiały non-stop pompować na front amunicję i, no i nowych żołnierzy.
Bitwa pod Verdun, tocząca się przez prawie cały tysiąc dziewięćset szesnasty rok, stała się chyba najstraszniejszym symbolem tej strategii. I tu dochodzimy do ważnej kwestii z analizy. To nie była bitwa o zdobycie jakiegoś ważnego miasta. To był świadomy niemiecki plan generała von Falkenhayna, żeby wykrwawić armię francuską na śmierć. Wybrali Verdun, bo wiedzieli, jak ważne to miejsce dla Francuzów, symbolicznie. Liczyli, że będą go bronić za wszelką cenę, rzucając rezerwy.
Celem były maksymalne straty, nie teren.
Dokładnie. Zadanie Francji tak ogromnych strat, żeby złamać wolę walki. Strategia zeszła do poziomu makabrycznej księgowości śmierci. Kalkulacji, kto poświęci więcej istnień. Militaryzm pokazał tu swoje najciemniejsze oblicze, traktując życie ludzkie jak zasób odnawialny, jak to ujęto.
Skala tego horroru. Verdun, potem Somma od czerwca tysiąc dziewięćset szesnastego. Łącznie, jak szacuje raport, około dwóch milionów ofiar. Zabitych, rannych, zaginionych. To niewyobrażalne. W tym okresie pojawiają się też nowe technologie. Gazy bojowe, pod Ypres w tysiąc dziewięćset piętnastym. Pierwsze czołgi nad Sommą w tysiąc dziewięćset szesnastym miały przełamać impas, ale zamiast tego głównie zwiększyły śmiertelność, prawda? Cierpienie.
To jedna z największych tragedii tej wojny, postęp technologiczny w służbie masowej śmierci. Zamiast ułatwiać życie, czynił śmierć bardziej efektywną, przerażającą.
Warto też wspomnieć dla kontrastu o froncie wschodnim. Tam wojna była bardziej mobilna, ale równie krwawa. Rosja ponosiła gigantyczne straty. Tannenberg na początku wojny to symbol. Ale, co ważne i co raport stale podkreśla, ta początkowa, szybsza niż myślano mobilizacja rosyjska zmusiła Niemcy do osłabienia Zachodu, co przyczyniło się do fiaska planu Schlieffena i tych okopów.
Punkt zwrotny. W Rosji rewolucja lutowa, potem październikowa. Carat upada, władzę przejmują bolszewicy. To prowadzi do chaosu i w końcu Rosja wychodzi z wojny. Pokój brzeski, marzec tysiąc dziewięćset osiemnasty. Dla Niemiec to wydawało się ogromną korzyścią. Mogli przerzucić setki tysięcy żołnierzy ze wschodu na zachód, spróbować ostatecznie przełamać front.
Tak, ale niemal w tym samym momencie, gdy Rosja znika z mapy wojennej, pojawia się nowy gracz. Potężny. Kwiecień tysiąc dziewięćset siedemnasty Stany Zjednoczone przystępują do wojny po stronie Ententy. I to miało, jeśli spojrzymy szerzej, podwójne znaczenie, fundamentalne. Po pierwsze, zasoby. Ogromne, materialne i ludzkie. Raport podaje liczby. Siły U S A w Europie wzrosły z osiemdziesięciu pięciu tysięcy w marcu tysiąc dziewięćset osiemnastego do, uwaga, miliona dwustu tysięcy we wrześniu. Te świeże dywizje okażą się kluczowe.
A po drugie?
A po drugie, równie ważne, Stany wniosły nowy wymiar ideologiczny, nową wizję powojennego świata.
Mówimy o czternastu punktach Wilsona. Styczeń tysiąc dziewięćset osiemnasty. To nie były tylko cele wojenne, to była wizja nowego ładu. Jawność dyplomacji, wolność mórz, redukcja zbrojeń, no i Liga Narodów. Organizacja dla zbiorowego bezpieczeństwa. A dla nas, dla Polski, kluczowy punkt trzynasty. O niepodległym państwie polskim. Z dostępem do morza, z gwarancjami. I co ważne, to zgoda Niemiec na rozejm w oparciu o te punkty stała się podstawą zakończenia walk.
W tym samym czasie, w tym przełomowym okresie, na polskiej scenie politycznej działy się rzeczy fundamentalne dla przyszłości. Analiza pokazuje dwie główne orientacje. Z jednej strony Roman Dmowski i Narodowa Demokracja. Konsekwentnie stawiali na Ententę, Francję, Rosję, potem Wielką Brytanię, U S A. Wierzyli w ich zwycięstwo. Z drugiej Józef Piłsudski, środowiska niepodległościowe. Początkowo szukali oparcia w państwach centralnych przeciw Rosji, ale celem była własna siła, pełna niezależność. Z czasem, widząc słabnięcie Niemiec i Austro-Węgier, Piłsudski też zaczął szukać kontaktów z Zachodem. Różne strategie, ale cel jeden – niepodległość.
I tu dochodzimy do kryzysu przysięgowego. Lipiec tysiąc dziewięćset siedemnasty. Moment zwrotny dla Piłsudskiego, prawda? Po rewolucji lutowej w Rosji Niemcy żądają od legionów nowej przysięgi. Na wierność cesarzom Niemiec i Austro-Węgier. I jakiemuś przyszłemu królowi polskiemu z ich nadania.
Piłsudski mówi nie, wzywa do odmowy. Skutek? Rozwiązanie legionów, internowanie żołnierzy, a Piłsudski trafia do Magdeburga. Patrząc z perspektywy, genialny ruch polityczny. Czy raport to potwierdza?
Tak, analiza w raporcie zdecydowanie sugeruje, że to był ruch niezwykle zręczny, ryzykowny, ale zręczny. Odmawiając przysięgi, godząc się na internowanie, Piłsudski zrywał z państwami centralnymi w momencie, gdy ich gwiazda gasła, jednocześnie stawał się w oczach Polaków męczennikiem sprawy narodowej, symbolem oporu. To budowało jego legendę, autorytet. Można powiedzieć, że Polska zyskała takie podwójne zabezpieczenie. Dmowski pracował na Zachodzie, budował poparcie międzynarodowe, legitymację, punkt trzynaście to jego sukces, a Piłsudski przez internowanie budował kapitał w kraju. Stawał się naturalnym liderem na moment upadku zaborców, niezależnie kto wygra wojnę.
Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Ostateczne rozstrzygnięcia. Wiosną Niemcy rzucają wszystko na jedną szalę. Ofensywy na zachodzie, zwany Kaiserschlacht, wzmocnione siłami ze wschodu. Początkowo są sukcesy, ale ostatecznie impet się załamuje. Źródło podkreśla decydujący wpływ Amerykanów na tym etapie. Świeże, dobrze wyposażone wojska. Niemcy są wyczerpane. Gospodarczo, militarnie. W kraju rewolucja, bunty marynarzy w Kilonii. Nowy rząd niemiecki prosi Wilsona o zawieszenie broni. Na podstawie czternastu punktów.
I w tym momencie dzieje się coś fascynującego. Coś, co było bezpośrednią przyczyną odrodzenia Polski. Niemal jednoczesny upadek aż czterech potężnych imperiów. Tych, które dominowały w Europie i na Bliskim Wschodzie. Rosyjskie pogrąża się w rewolucji i wojnie domowej, staje się Rosją sowiecką. Austro-węgierskie rozpada się na państwa narodowe, Austria, Węgry, Czechosłowacja, część ziem dla Jugosławii i Polski.
Niemieckie.
Niemieckie staje się Republiką Weimarską po abdykacji cesarza. I osmańskie ograniczone do Turcji, reszta to mandaty Ligi Narodów. Ten geopolityczny kataklizm, ten rozpad starych struktur stworzył historyczną próżnię, takie okno możliwości dla Polski po stu dwudziestu trzech latach.
I dochodzimy do jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Symboliczna data. Rozejm w Compiègne. Koniec walk na zachodzie. Ale dla nas to dzień odzyskania niepodległości. Dzień wcześniej Piłsudski wraca z Magdeburga do Warszawy. W tym chaosie, po rozpadzie administracji zaborczej, szybko przejmuje władzę. Najpierw wojskową, potem cywilną. Kluczowy jest ten autorytet zbudowany wcześniej, zwłaszcza podczas kryzysu przysięgowego. Był liderem nieobciążonym współpracą z pokonanymi. Jako tymczasowy naczelnik państwa zaczyna trudny proces jednoczenia ziem, tworzenia państwa i armii. Armii, która zaraz będzie musiała walczyć o granice. Wojna skończona, ale trzeba zbudować pokój.
Od stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego konferencja w Paryżu. Główny rezultat – traktat wersalski, podpisany dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego. Ale to było starcie dwóch wizji. Idealizm Wilsona, nowy, sprawiedliwy ład, Liga Narodów i twardy pragmatyzm, często rewanżyzm Ententy, zwłaszcza Francji, która chciała maksymalnie osłabić Niemcy. Słynny cytat Clemenceau. Pan Wilson nudzi mnie swoimi czternastoma punktami. Sam Bóg miał tylko dziesięć.
I ten francuski rewanżyzm, popierany przez Wielką Brytanię, odbił się w bardzo surowych warunkach dla Niemiec. Po pierwsze, straty terytorialne. Ogromne. Wszystkie kolonie, Alsacja i Lotaryngia dla Francji, Eupen-Malmedy dla Belgii i na wschodzie. Dla Polski Wielkopolska, Pomorze Gdańskie, czyli dostęp do morza, po plebiscycie i powstaniach, część Górnego Śląska. Gdańsk jako wolne miasto, pod protektoratem Ligi, ale w Unii Celnej z Polską i ze specjalnymi prawami dla nas. Niemcy musiały też uznać Polskę i Czechosłowację. Po drugie, drakońskie ograniczenia militarne. Armia do stu tysięcy, zawodowa, bez poboru, zakaz broni ofensywnych, czołgów, samolotów, ciężkiej artylerii, okrętów podwodnych. Marynarka mocno ograniczona. Kluczowa była demilitaryzacja Nadrenii, taki bufor bezpieczeństwa dla Francji. Plus aliancka okupacja Nadrenii do piętnastu lat. I po trzecie, Niemcy obarczone winą za wojnę, ta słynna klauzula winy wojennej. I reparacje. Gigantyczne. Ustalono je na sto trzydzieści dwa miliardy marek w złocie. Suma nierealna do spłacenia, narzucona głównie przez Francję, żeby trwale osłabić Niemcy.
W traktacie zapisano też Ligę Narodów. Miała stać na straży pokoju. Ale tu jest haczyk. Raport wskazuje, że Liga była słaba od początku. Przede wszystkim dlatego, że U S A do niej nie przystąpiły. Senat amerykański odrzucił traktat. Ogromny cios. A Lidze brakowało mechanizmów egzekwowania decyzji. Własnej armii. Sankcje były często nieskuteczne.
Analiza dziedzictwa Wersalu, którą mamy w materiale, jest dość krytyczna. Mówi o traktacie podyktowanym, dyktat. To zrodziło w Niemczech poczucie krzywdy, upokorzenia i na tym gruncie wyrosła legenda ciosu w plecy, Dolchstoßlegende. Niebezpieczny mit, że armia była niepokonana, a winni są cywile, rewolucjoniści, Żydzi.
I to osłabiło Republikę Weimarską.
Niezwykle. Połączenie upokorzenia, reparacji, utraty ziem i, no, niecałkowitego rozbrojenia stworzyło grunt pod rewizjonizm, dążenie do obalenia tego ładu. Wielu historyków uważa, że Wersal to było tylko dwudziestoletnie zawieszenie broni.
A symbolicznym końcem iluzji bezpieczeństwa Ligi Narodów było wyrzucenie z niej Z S R R po agresji na Finlandię w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Bezsilność wobec nowej agresji.
Podsumowując tę naszą analizę. I wojna światowa. Katastrofa strategiczna, zaczęta od błędów planu Schlieffena. Przemysłowa rzeź. Katastrofa humanitarna na niewyobrażalną skalę. Zniszczyła stary porządek imperiów. Ale w tej próżni, która powstała, stworzyła warunki dla odrodzenia Polski. Kluczowa była tu aktywność Polaków. Dyplomacja Dmowskiego, uznanie międzynarodowe, punkt trzynasty, i polityczne wyczucie Piłsudskiego, jego postawa, kryzys przysięgowy, budowa autorytetu.
Jakie wnioski dla nas dzisiaj? Myślę, że to uświadamia, jak decyzje sprzed stu lat wciąż rezonują. W granicach, sojuszach, pamięci historycznej. Historia planu Schlieffena to przestroga, jak plany oderwane od realiów mogą prowadzić do katastrofy. A Wersal i Liga Narodów uczą o kruchości ładu międzynarodowego, o trudnościach w budowaniu trwałego pokoju po wielkich konfliktach, gdy rany są głębokie, a interesy sprzeczne.
I na koniec, jak zwykle, myśl do refleksji. Trochę wykraczająca poza materiały, ale na nich oparta. Biorąc pod uwagę te sprzeczne interesy mocarstw w Wersalu, ogrom zniszczeń, poczucie krzywdy w Niemczech, czy jakikolwiek traktat z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku mógł naprawdę zapobiec kolejnej wojnie? Czy odrodzona Polska wciśnięta między rewizjonistyczne Niemcy a rewolucyjną Rosję sowiecką nie była skazana na trudną walkę o przetrwanie? Co to wszystko mówi o możliwościach budowania trwałego pokoju po wielkich kataklizmach? Nad tym warto się zastanowić.